Zapraszam Cię do odwiedzenia domu w willowej części osiedla Sikornik. Dom składa się z trzech mieszkań, które można nabyć indywidualnie lub jako całość. Mieszkanie na parterze jest o powierzchni 86,29 m2. Posiada ono wykończoną łazienkę, dużą kuchnię z wyjściem na taras i miejscem do przyrządzenia grilla. Do mieszkania przynależy garaż. Mieszkanie znajdujące się na pierwszym piętrze ma powierzchnię 80,81 m2. Składa się ono z trzech pokoi, kuchni, łazienki z kabiną prysznicową, przedpokoju i dużego balkonu. W mieszkaniu część mebli zostaje na wyposażeniu. Mieszkanie posiada również garaż. Mieszkanie na drugim piętrze z poddaszem użytkowym ma powierzchnię 74,23 m2. Składa się ono z przedpokoju, dwóch pokoi, salonu z aneksem kuchennym oraz łazienki. Na poddaszu znajduje się sypialnia z łazienką.